Siemaneczko, tutaj Galus i witam w pierwszym odcinku z czwartkowych teksturpaków. Jest to nowa seria na moim kanale, gdzie będę prezentować wam w każdy czwartek y, jakieś trzy teksturpaki, dwa, nie wiem, zależy y, ile ich będzie. No więc tylko to tak chciałem powiedzieć i łączę pierwszy już teksturpak. Więc widzimy się, kiedy włączę teksturpaka, czyli już teraz. trzy, cztery. Dobra, już włączyłem teksturpaka. Yy, no i yy, właśnie jest to Batman P V P Texture Pack, nie wiem, coś tego typu i za niedługo właśnie będzie yy, no, download, już za niedługo. Więc może od particlesów zaczniemy. Particlesy są bardzo fajne, jak widzicie. No, każdy particles po prostu jest bardzo, bardzo fajny. Bardzo mi się podobają. Yy, na przykład o, mikstura leczenia też bardzo fajnie wygląda. No, no, picie mikstury fajne bardzo. Bardzo fajnie to wygląda. Yy, no i może zaczniemy od zbroi. Dobra, yy, no to ja sobie tutaj wezmę diaksowe właśnie tutaj rzeczy. No i jest to Batman Texture Pack, więc też prawie wszystko jest czarne, więc tutaj założę seta. No, bardzo śmiesznie wygląda secik, ale mieczyk jest superowy. Ma na sobie Batmana i ma bardzo fajną grafikę w ogóle, ca-, całokształt bardzo fajny. No, kilof nie za dużo zmieniony, więc ja tutaj sobie wyrzucę i w ogóle. No i inne sety raczej y, też nie aż tak zmienione, więc na serio trochę słabo. Może wezmę tylko miecze, bo kilofy nie są w ogóle zmienione. No, no i tak wygląda, y, mieczyk z tego co wiem żelazny, tak? No tak, y, kamienny, złoty oraz drewniany. Więc bardzo fajnie wygląda ten Batman na nich. Bardzo mi się to podoba. Dobra, no i y, ja tutaj perełka bardzo fajnie wygląda. Y, jak właśnie znak Batmana, to jest taki plus. Ogólnie ogień tak wygląda. No, no się zgasił, bo wiecie czemu. Bo jest deszcz, czekaj. To down fall.
No dobra. Poczekam jeszcze. No dobra. No i ogień jest bardzo śmieszny, jak widzicie. Teraz może sobie zobaczę, jak wygląda. O, no widzicie, nie, nie za bardzo to w ogóle zmienia y, tutaj nasz ten pasek, y, który widzimy, kiedy mamy ogień na sobie. Znaczy, jak wpadniemy do ognia lub do lawy. Ogólnie tak to wygląda. No właśnie, śmiesznie bardzo. I yy, mode zero. I zobaczę. O, rzucenie perełki jest bardzo śmieszne. <laughs> No dobra. Yy, no i ogólnie tekstur pack jest bardzo fajny. I przejdę yy, może do właśnie jednej z najważniejszych rzeczy, czyli paska i tego typu rzeczy. Jak widzicie, bardzo fajnie wyglądają bloki i inne, i inne bardzo rzeczy. No łuk też bardzo fajny. I też tak wyglądają skrzynie. No i nie za dużo tutaj się akurat zmienia. Dobra, no to jest bardzo fajne. No polecam tego tekstur packa. Możliwe, że będziecie go już mieć w opisie, nie wiem, zależy, czy go już znajdę. I yy, teraz włączam następnego tekstur packa, więc trzy, cztery. Dobra, mam już następnego tekstur packa i ten tekstur pack ma dużo minusów, bo trochę mi od niego zaczęło lagować. Yy, I no on ma jeszcze parę innych minusów. Jest to Rainbow P V P Pack, jakoś tak, nie wiem. I ogólnie no, no to nie jest spoko, tylko ma dużo jeszcze problemów, które powinny się zmienić. Są rzeczy, mm, które po prostu są takie tęczowe, no bo Rainbow, na przykład tak jak mieczyk, bardzo fajna animacja. Teraz ma, mam właśnie jakieś lagi dziwne. No, no i bardzo fajnie miecze wyglądają, jak widzicie. Zbroje raczej się nie zmieniają. Ja to wam pokażę. No tak fajnie zaokrąglone one są. Tutaj taka bardziej siatka. I teraz particlesy, więc particlesy są bardzo fajne. Widzicie? Yy, tutaj jeszcze może miksturę porzucę. Ale fajne, fajne dźwięki bardzo są rzucanie mikstur, takie bum, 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 bum. Po prostu weźcie sobie, za kto, znaczy ściągnijcie tego tekstur packa i zobaczcie, bo po prostu to jest epickie. No nawet warto ściągnąć tego tekstur packa, tylko jak go odpalam, długo mi się na to odpalał. No więc to jest minu-, minus. O, crafting tak niezmieniony. Game Mode. Yy, a nie, jeszcze nie. Wezmę może sobie jeszcze perłę. Game mode zero. Jak widzicie, fajnie właśnie particlesy wyglądają. I też mamy y, dziwnego craftinga tego mniejszego. Bo jest on z główkami i to jest właśnie głupie, bo to bardziej powinien być taki prywatny texture pack, bo nie wiem, tutaj takie głowy w ogóle przy craftingu słabo wyglądają. Czy no niby jakiś pomysł jest, tylko że nie wiem, nie za bardzo mi się to podoba, ten pomysł, że weźmiemy sobie żwir, bo ja jestem ciekawy, jak to wygląda. A no po prostu to się tak nakłada. No słabo to wygląda bardzo z tymi głowami. No sła, słaba opcja bardzo. Więc game mode jeden. No i ogólnie niby rzeczy jakieś fajne. No niestety długo się odpala i w ogóle. No ale jak widzicie, fajna grafika tych w ogóle mieczy. No, no i widzimy się y, już za chwilę, jak odpalę nowego texture packa. Więc trzy, cztery. Odpaliłem nowego texture packa. Jest to And This Name is John Cena Pack. <laughs> Mega po prostu to zmienione. Zapewne znacie wrestlera, z tego co wiem, Johna Cena. Jeśli nie znacie, no jest to po prostu, nie wiem, mem. Już on się stał memem. I teraz pokażę wam rzeczy, które daje nam ten texture pack. Dobra, może tym razem tutaj zaczniemy sobie od tego. Yy, od tych właśnie różnych tutaj stołów rzemieślniczych, bla bla bla. No, particlesy niezmienione. Nie aż tak. Ogień właśnie bardzo mi się podoba. Właśnie jasny niebieski to mój ulubiony kolor. I miecze, czyli coś najlepszego. To jest mistrzostwo po prostu. Po prostu John Cena na mieczu, po prostu to tak wygląda. Jeszcze, ej, ja nie wiedziałam, że on jest w różnych tutaj pozach, nie? Tutaj tak, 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 tak. Ale po prostu to tak, tak wygląda po prostu. Nie no. Dobra. Ogólnie to bardzo fajnie to wygląda. Może dużo nam tutaj nie zmienia. Po prostu miecze po prostu dają plus pięćdziesiąt do kurde superowości po prostu. No, dużo się nie zmieniło oprócz mieczy, ale po prostu to jest takie, takie the best po prostu.
Więc też tutaj moby też się raczej nie zmieniły. No, no i to jest <laughs> piękne są te miecze po prostu. Nie mogę. No, no i tak sobie jeszcze poustawiam te miecze, bo one są takie super. Na serio. Jeśli jesteście fanem Johna Ceny, możecie go sobie ściągnąć, za niedługo będzie download. No, to po prostu mnie rozwala. No i tak ogólnie jeszcze takie szybkie informacje, yy, że właśnie tylko w czwartki yy, będę pokazywał te teksturpaki. O to wchodzi w serii. I mam nadzieję, że seria wam się spodoba. No, no i widzimy się w następnym odcinku. Yy, właśnie, czekajcie. Game mode zero. I pokażę wam coś. <laughs> Crafting z Johna Cena, właśnie. To chciałem pokazać i to, że tutaj pokazuję pasek slotu, to jest superowe. Yy, I mam nadzieję, że yy, zobaczycie następny odcinek z tej serii, bo już za niedługo będzie nowy, no za tydzień. No, no, ale ogólnie będę tak w czwartki właśnie pokazywał ileś tam teksturpaków, które są śmieszne, fajne, dziwne i tego typu, więc ja tutaj, <laughs> kurde, zakończę odcinek na koniu. O, ja się z wami żegnam. Na razie i <laughs> cześć. Cześć, cześć.